Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD-CAM.pl i w tym filmie krótko opowiem o różnicach pomiędzy modułami Part Design i Part dostępnymi we FreeCAD. Oba moduły pozwalają na tworzenie modeli 3D. Zarówno w module Part i w module Part Design możemy utworzyć bryłę 3D i co więcej, w wielu przypadkach może to być taka sama bryła. Taką samą bryłę po prostu możemy utworzyć w module Part i w module Part Design. Jednak są to moduły z całkiem inną filozofią projektowania i jeżeli chodzi o moduł Part, to moduł ten wykorzystuje podejście oparte na konstruktywnej geometrii bryłowej CSG, czyli Constructive Solid Geometry, i tutaj budujemy modele 3D z prymitywów geometrycznych i operacji boolowskich, czyli tworzymy tutaj pojedyncze, niezależne obiekty bryłowe, które możemy ze sobą łączyć. I teraz pokażę Ci prosty przykład takiego modelowania. Mam tutaj moduł Part, tworzę nowy projekt i mamy tutaj proste kształty i utworzę na przykład sześcian. Następnie możemy określić wymiary tego sześcianu, długość 100, szerokość 70 i wysokość 5 mm i mamy utworzoną taką płytkę. I utworzyliśmy tę bryłę w taki sposób, że wybraliśmy podstawowy kształt i dodaliśmy wymiary. Następnie możemy dodać inny kształt. Wybiorę walec. Następnie w podobny sposób określam wymiary tego walca, promień 10 mm i wysokość 5 mm. I mamy dwie takie bryły i teraz chciałbym, aby ten walec był umieszczony wewnątrz tej płytki i możemy zmienić położenie tego walca. Zaznaczamy ten walec i tutaj w okienku własności szukamy własności placement, pozycja i tutaj możemy zmienić położenie tego walca. Możemy to zrobić kręcąc rolką myszki lub po prostu możemy tutaj wpisać konkretną wartość i wpiszę tutaj w osi X 30 i w osi Y 25 mm. I mamy dwie takie bryły i teraz jeżeli chciałbym otrzymać tę płytkę z otworem, to mogę zastosować tutaj operację odejmowania jednej bryły od drugiej. Zaznaczam płytkę, zaznaczam walec i wybieram operację odejmowania jednej bryły od drugiej i została utworzona płytka z otworem. Mogę utworzyć kolejny kształt. Utworzę tutaj kolejną kostkę i dodam wymiary tej kostki.
Długość 30, szerokość 20 i wysokość 10. I tę kostkę też przesunę w osi X o określoną wartość, na przykład 50 mm. W osi Y zostawię położenie tak jak było i w osi Z przesunę o 5 mm do góry. I mamy teraz coś takiego. Mamy bryłę, która powstała poprzez odjęcie jednego kształtu od drugiego i utworzyliśmy kolejną bryłę. I teraz dwie takie bryły możemy połączyć w jedną bryłę. Zaznaczamy te dwie bryły i wybieramy operację łączenia brył. I w tym momencie jest to jedna pojedyncza bryła i zwróć uwagę, jak wygląda historia tworzenia tej bryły. Wszystko jest w ramach tej jednej pojedynczej bryły i tutaj mamy kształty, które zostały wykorzystane do utworzenia tej bryły. I w taki mniej więcej sposób pracujemy w module Part. Z kolei jeżeli chodzi o moduł Part Design, to moduł ten wykorzystuje parametryczne modelowanie oparte na cechach i zaczynając od cechy bazowej, sekwencyjnie dodajemy kolejne cechy. Czyli pracujemy tutaj w obrębie jednej pojedynczej bryły i budujemy kolejne cechy i tworzymy historię modelowania. Przejdę teraz do modułu Part Design. Mam tutaj po prostu otwarte drugie okno FreeCADa i tworzę nowy projekt w module Part Design i tak jak poprzednio utworzę teraz taką płytkę z otworem i w module Part Design pracujemy na szkicach i na operacjach bryłowych i tutaj na początku tworzę szkic, czyli taką bazową cechę. Wybieram płaszczyznę XY i utworzę tutaj prostokąt. Następnie dodaję wymiary tego prostokąta. Tutaj 100 mm, tutaj 70. OK. Mogę wyjść z tego szkicu i na podstawie tego szkicu mogę utworzyć płytkę o wysokości 5 mm i tutaj mogę utworzyć szkic otworu i utworzę taki szkic. Już nie będę wymiarował tego szkicu, wychodzę ze szkicu i teraz mogę dodać operację kieszeń. I mamy tutaj płytkę z otworem, czyli to, co mieliśmy w module Part, ale mogę też ten otwór od razu utworzyć w tym szkicu i dodam tutaj po prostu otwór o promieniu 10 mm. Tam też określaliśmy promień, więc tutaj też określę wymiar promienia i odległości od początku układów współrzędnych, od tego punktu tutaj 30 mm i w drugiej osi 25 mm. Zamykam szkic i mam płytkę z otworem, czyli to, co utworzyliśmy w module Part, i to jest operacja Pad, czyli operacja wyciągnięcia, i w tej operacji znajduje się szkic. Teraz jak utworzę kolejny fragment modelu 3D, utworzę tutaj, tak jak w przypadku modułu Part, tę część, tworzę nowy szkic na tej ściance i tutaj tworzę prostokąt. Tutaj w przypadku modułu Part Design jeszcze warto wspomnieć o wiązaniach i w tym miejscu zostało automatycznie zastosowane wiązanie, które umieściło ten punkt na osi X i teraz ten prostokąt jest powiązany z osią X w taki sposób, że mogę przemieszczać ten prostokąt, ale tylko wzdłuż osi X. Nie mogę zmienić położenia tego punktu góra-dół, tylko mogę to zmieniać lewo-prawo i mogę to zmieniać do momentu, do którego nie dodam wymiarów. Teraz określam wymiary prostokąta. Tutaj 30 mm, drugi wymiar 20 mm i dodam jeszcze odległość tego punktu od tego punktu i tutaj wpiszę 50 mm. Zamykam szkic, dodaję kolejne wyciągnięcie, na przykład na 20 mm, OK, i mamy coś podobnego do tego, co utworzyliśmy w module Part. Zmienię tutaj długość wyciągnięcia. To też możemy w bardzo łatwy sposób edytować. OK. I mamy coś takiego. I tutaj, jak widzisz, wszystkie kolejne dodawane operacje są wyświetlane w historii operacji i mamy taką liniową historię budowania modelu, czyli tworzymy podstawową cechę, dodajemy operację, następnie dodajemy kolejną operację i tak dalej, i tak dalej, i to wszystko jest wyświetlane w historii. Tutaj w przypadku modułu Part wszystko jest wciągnięte do jednej zawartości, do jednej bryły. I jeżeli chodzi o moduł Part, to tak jak wspomniałem, moduł ten wykorzystuje podejście oparte na konstruktywnej geometrii bryłowej i jest to metoda tworzenia złożonych obiektów 3D poprzez łączenie prostszych brył geometrycznych za pomocą operacji boolowskich. I są to operacje takie jak suma, czyli łączenie dwóch obiektów w jeden, różnica, czyli odejmowanie jednego obiektu od drugiego, lub na przykład część wspólna, czyli tworzenie obiektu z części wspólnej dwóch brył. I jeżeli chodzi o te proste bryły, które są wykorzystywane w tej metodzie, to są to tak zwane prymitywy geometryczne i są to m.in. sześcian, walec, kula czy stożek. I są to właśnie takie elementy bazowe do budowy bardziej skomplikowanych kształtów. I takie podejście, ta metoda i praca w module Part może sprawdzić się w tworzeniu mniej lub bardziej skomplikowanych kształtów składających się z prostych geometrii. Jeżeli chodzi o moduł Part Design, To tutaj mamy parametryczne podejście oparte na cechach. I to właśnie oznacza, że model zaczynamy od prostego szkicu, który następnie przekształcany jest poprzez dodawanie kolejnych cech, takich jak na przykład wyciągnięcie czy kieszenie. I w tym przypadku proces modelowania jest bardziej zorganizowany i łatwiejszy do modyfikacji. Mamy tutaj właśnie spójną i przejrzystą historię modelowania. Wszystkie operacje zapisywane są w drzewie operacji. Operacje są dodawane jedna po drugiej i łatwo możemy prześledzić i ewentualnie zmodyfikować wcześniejsze kroki. W tym module działamy w ramach pojedynczego obiektu body i cała historia operacji dotyczy właśnie jednej pojedynczej bryły, co też ułatwia zarządzanie projektem. Co więcej, dzięki parametrycznemu podejściu zmiany wprowadzone we wcześniejszych etapach modelu automatycznie aktualizują wszystkie późniejsze cechy. I teraz jak zmienię na przykład wartość tego wyciągnięcia, czyli zmienię wysokość tej pierwszej bryły, piszę tutaj na przykład 25 mm, to zmiany zostały zastosowane w modelu i kolejne operacje zostały tak jakby dostosowane do tych zmian. We FreeCAD możemy właśnie modyfikować wymiary wcześniejszych operacji, wcześniejszych etapów modelu 3D, co może znacznie ułatwić wprowadzanie poprawek i modyfikację modelu. Jeżeli wykonamy jakiś model, ale na przykład po wykonaniu prototypu okazuje się, że trzeba wprowadzić delikatne poprawki, bo na przykład jakiś otwór jest za duży, to w łatwy sposób możemy to zmienić bez konieczności tworzenia modelu od nowa. I tutaj na przykład mogę edytować ten szkic, mogę zmienić średnicę otworu, na przykład 15 mm, OK, wychodzę ze szkicu i ten otwór w modelu również został zmieniony. I właśnie moduł Part Design może sprawdzić się w tworzeniu modeli części mechanicznych, które mają być produkowane. I jak zaczynam tworzyć jakiś model 3D, to moim pierwszym wyborem jest moduł Part Design. Przyzwyczaiłem się do tego sposobu pracy i taka metodyka bardziej mi odpowiada niż ta, która jest w module Part. Jednak we FreeCAD w ramach jednego projektu możemy korzystać z możliwości różnych modułów. Możemy jedną pojedynczą bryłę utworzyć, korzystając z możliwości modułu Part i modułu Part Design. Jednak w takim podejściu trzeba zachować uwagę, ponieważ późniejsza edycja wcześniejszych etapów modelu 3D może być utrudniona lub niemożliwa. I w tym filmie chciałem krótko pokazać różnicę pomiędzy tymi dwoma modułami. Chciałem pokazać podstawowe zasady tworzenia modeli 3D w module Part i w module Part Design, tak żebyś miał orientację, jakie są podstawowe różnice pomiędzy tymi dwoma modułami. I na dziś to wszystko. Ja dziękuję Ci za uwagę, a jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych filmów dotyczących FreeCADa, to zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.